Cześć, witam Was ponownie na kanale siedemdziesiąt mai Polska. Nazywam się Grzegorz Wasilewski, a dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować Waszą kamerę A osiemset dziesięć, czyli te małe cudeńko, w Waszym aucie. Zapraszamy do samochodu. Aby zamontować taką kamerę na szybę, będziemy potrzebowali ręcznika papierowego. To już mogliście zobaczyć w innych naszych filmach. Płyn, odrobinę czasu wolnego. No i przejdźmy teraz do środka, pokażę Wam, jak to wszystko zamontować na szybie. Jesteśmy w aucie. Tak jak mówiłem, najlepiej za lusterkiem, czyli odchylamy sobie lusterko, pryskamy na szybę i dokładnie odtłuszczamy miejsce, gdzie ma być przyczepione, żeby później nam kamera nie spadła w trakcie jazdy. Przetarliśmy szybę. Teraz tak. W opakowaniu naszej kamery mamy nalepkę elektrostatyczną i ta nalepka ma tutaj takie coś. Czyli coś takiego. Odklejamy. Tą część, gdzie jest ten świstek, wyrzucamy. Tego nie przyklejamy do szyby. A tutaj wybieramy miejsce, w którym chcemy przyczepić kamerę. I dociskamy do szyby, wypychając te bąbelki. No i teraz tak, bierzemy naszą kamerę, wkładamy kartę najlepiej, zakładamy uchwyt, odpalamy ją. Możemy to zrobić z gniazda zapalniczki. Przyczepiamy uchwyt. Mamy uchwyt. Na uchwycie zakładamy go w ten sposób, nieodwrotnie, czyli tym wcięciem do góry stryk. I teraz tak, zdejmujemy tą folijkę i kleimy to do naszej nalepki, obserwując, czy zrobimy to równo, czy nierówno. Czekajcie, tutaj nam minie to. Dobra. I przyklejamy to do szyby. Przyklejamy do szyby mocno. W tej chwili można zdjąć kamerę, docisnąć uchwyt do szyby, żeby to się wszystko trzymało odpowiednio, tak jak powinno. Zobaczcie, aż nam zaparowało w koło. No i już.
Później bierzemy nasz kabel. Kabel prowadzimy sobie tędy w podsufitce, słupkiem, schodzimy na dół. No i tak, żebyśmy doszli tutaj do naszego zasilania. Jak widzieliście, jest to bardzo proste. Zajmuje dosłownie chwilę. Jedna rzecz, nie klejcie uchwytów do szyby bezpośrednio, dużo osób tak robi. No nie jest to zalecane. Po to mamy te nalepki elektrostatyczne. Nie ma opcji, aby to się zerwało samo istnie z siebie, chyba że jest naprawdę źle wyczyszczone. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, zostawcie łapę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Na razie!